Siemaneczko, z tej strony FlightSpy, a ja dzisiaj ze mną.
HubCraft.
<laughs> I dzisiaj będziemy sobie grać na Skywars na serwerze mysg.pl, a więc widzimy się za chwilkę na arenie.
Masz balon niebieski?
Zaczęliśmy trochę z opóźnieniem, niestety. Się za późno skapnąłem, że arena wystartowała i będzie to cięcie, a czy się opóźniło, to ten.
Jakby co, to niestety sojuszu nie będziemy mieć. Albo stety, jak to woli.
No, ale... Bo...
Bo są zabezpieczenia.
Znaczy no w ogóle, ale te zabezpieczenia to tak działają, że i tak ten...
Nie. Można rozpoznać.
Znaczy no, jeszcze nie tyle rozpoznać można. Czego ja nie mogę zebrać? A nie, dobra, mam. <laughs> Patrz na czat. Dobry kucharz, dobry. Aha, jeszcze
Dobra, mam trochę kobla.
tam pod spodem jeszcze jest jeden ten.
Wiem.
O kurde, ja muszę kopać teraz, nie mam kilofa. Muszę kopać ręcznie. O, spadnę, nie spadłem. Dobra, bierzemy. Tylko żeby mi nie było tych samych incydentów z myszką, co na The Wallsach.
O, sakra.
No fakt,
Kuźwa, już się na mnie patrzą.
no to na mnie też. Ej.
Już chcą mnie zamordować.
Idzie ktoś za mnie? Nie, nie idzie, dobra. A hej, fy. Fy, czekaj, zwiększę sobie.
Nie! What? Nienawidzę tych lagów. Nie! Znowu.
O Jezu. O, kur.
Jakby co, to dzisiaj spróbuję. Nie, kurde. <laughs>
Spadłeś.
Nie, prawie, ale już do mnie celują. No co do mnie celują?
<laughs> Ej, nie, ty który jesteś?
<laughs> Przeżyłem. Ale nie wiem.
Ej, ty jesteś ten, co tutaj... Ej, patrzcie. Czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Odwróć się w prawo.
Odsuń się. Siekierą go. Nie, ty kupo!
Ej, ty jesteś takim tym...
Nie, kto to był?
Ty jesteś na tym takim z kobla, co jest to woda.
Tak, i ktoś mi tutaj podrabia i wziął już skurczybyk.
A widzę cię. Ej, patrzcie do góry.
To ty?
Patrzcie do góry.
To jesteś ty, który mnie zastrzelił?
Nie, do góry się patrz.
Chodź tu, gnojku.
No tu do góry, na ten balon po prawej. Ten niebieski balon.
Kuźwa!
<laughs> O Jezu.
No i moja gra tutaj się właśnie kończy tym incydentem, który nie...
No super po prostu. Dobra. Okej, jesteśmy, nagrywam już. Okej, jesteśmy na kolejnej arence i to ma rękę...
Ja nie jestem z tobą.
Co?
Ja nie jestem z tobą. Właśnie na jakąś inną.
What? Okej, jesteśmy na kolejnej arence.
Dobra, to będzie od...
Spadłem!
<laughs>
Ej ty, żyję!
No właśnie mnie też tak wcześniej cofnęło. Ja cię chyba widziałem.
Lol. Ja... Dobra, żyję, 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 jest dobrze, żyję, żyję.
Ja robię z takiego żółtego już.
Jakiś cud po prostu.
A ja sobie robię mostek.
To jakiś...
Nie! Nie!
<laughs> Spadłeś?
Laga miałem! Kurde, wróciło mnie!
Jezu.
Dobra, żyję, żyję. I jakbym nie zareagował szybko, to bym znowu spadł.
Aha, dobra. Czekaj. Lol, mam 27 drewna.
Śmierć mnie nie odrzuciła.
Ej, ja idę do kogoś, chyba mam śnieżki? Nie mam śnieżek, no co za...
Kurde, chodź!
<laughs> Zostałeś zabity przez stodołę.
Ja się cieszę życiem, że śmierć mnie odrzuciła, a tutaj bum, mnie śnieżką i spadam. <laughs>
A ja nie mam śnieżek, mam złote jabłko.
Ej, a ty ten odcinek już dzisiaj wpuścisz?
Nie, to zanim mi się ten przetworzy jeszcze. Muszę to skleić, nie?
A, tak.
To by były te cięcia to. Tak.
To może już w poniedziałek będzie, co nie?
O! Nie no, jutro będzie raczej. Postaram się.
A, fajnie. Bo ja chcę jak najszybciej oglądnąć, jak się drę.
Pa, idzie do mnie mój klon. Super.
Spoko, a ja sobie chyba zrobiłem trzecie kółko między tą wyspą na dole.
Aha.
<laughs> Czyli piekłem? To chyba jest piekło.
Fuck, po co ja sam schodzę na dół? Idzie do mnie mój klon.
O, znowu się palę.
Siekierę nałoży. Nie wiem, jem złote jabłko.
A, i jeszcze jakby co, to przepraszamy, bo obiecywaliśmy, żeby...
No. A właśnie, miałem się po...
Czekaj.
No.
No, obiecywaliśmy, że będzie Super Craft Brothers, nie?
Spadł, gościu!
Ale niestety ktoś mnie komuś laguje, kiedy nagrywa Super Craft Brothers.
Hehehe. Dobra, stul pysk.
Nie powiem komu.
Stul mordę, dobra, cicho.
Nie powiem komu.
Cicho. No, tobie, dobra.
<laughs> I właśnie nie nagrywaliśmy przez to. To sorry.
No dobra.
<laughs>
<laughs> Dziękuję, że to wyznałeś w ogóle. A znowu tepnęło tego gościa do góry.
Znowu spadłem. Gdzie?
No nie, bo taki gościu spadł i jest dalej u góry. Znaczy, no wiesz, bo tak jak tepnęło go tak jak mnie i ciebie. Pieno.
A ja dzisiaj może jeszcze walniemy jeden odcinek. Zrobimy.
Odcinek raczej nie.
Nie?
To będzie chyba ostatnia arena. Tylko teraz przywitanie normalne, nie to co na poprzednim odcinku, bo to... Przywitanie to było... O, Blitzstar wypuszczony. Jest, mam Blitzstara!
Fuck, spadłem.
O, spadłem z Blitzstarem!
<laughs>
<laughs> Jezu.
Tak samo jak ja.
Dednąłem. A więc dobra.
No weź, to dawaj jeszcze jedną grę, bo ten.
Jesteśmy na kolejnej ręce i jesteśmy teraz koło siebie.
Ostatnią, dobra.
Tam jest HubCraft.
Oczywiście potem się zabijemy pewnie nawzajem, bo się pomylimy, ale okej. <laughs>
Dobra, będzie to. I tak sojusz banto. Co nam zależy. Mi tak myszka dziwnie tak się telepie, znaczy nie telepie, tylko tak mi się tak rozjeżdża jakby.
Tak. Chciałem rozwalić, nie, rzucić je tą śnieżką w arbuza i żeby się rozwalił. Nie wiem, co ja myślałem. <laughs>
Aha, dobra, ty, ja nie będę śledził może twoje poczynania, a co ty na to?
Spoko.
Dobra.
To moje poczynania są takie, że sobie pójdę tam.
Czyli gdzie?
Bym spadł.
Aha, to ja też idę.
Nie wolno ci. <laughs>
Idę, idę.
Dobra.
Idę i mi nie zabroni.
<laughs>
<laughs>
Cofnij mnie, proszę. O, dziękuję. <laughs> Kurde, kto mnie rzuca. Ty kupo.
O Jezu. Co nie rzucam?
Zdradziecki.
Przecież nie mam śnieżek nawet.
Co mnie rzucasz?
Tak naprawdę to mam. O, ja to ja ciebie tu rzuciłem. Jakim jestem kłamcą strasznym, obrzydliwym.
O, prawie miałem laga.
Jestem On zabrał...
Nie! To ma dwie lagi. Wiedzę, nie nagrywamy Skywars'a.
Co ty robisz?
Znaczy nagrywamy, ale...
Mógłbym wiedzieć, co ty robisz.
No próbuję sobie zrobić most.
Ja tak samo. Patrz, ja mam lepszy, ja mam więcej post. Uważaj, za tobą śnieżki. A po co ja ci mówię?
Nie, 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 czemu mnie rzucasz, mój klonie? Jesteś, kurde, moim podwładnym. Kupo jedna. Jak ci zaraz normalnie...
To są wojny klonów.
No, wojny klonów normalnie w Skywarsach.
No, dosłownie. O, ja jestem prawie na środku. Szybciej, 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 szybciej. Szybciej, dobra. Szybciej, pipci, szybciej, pipci. O. What? Ażem sobie tę wodę wylał beznadziejnie.
<laughs>
<laughs>
Cofnij mnie, Boże! <laughs>
Zejdejek. Zejdejek cię zabił. Zejdejek.
Dobra, teraz trzymaj kciuki, żeby chociaż tego parkura przeszedł.
Dobra, a ty trzymaj kciuki za mnie, żebym wygrał arenę.
Fuck, spadł. <laughs> Znowu skrzyżowałeś palce, nie?
Jestem na środeczku, proszę państwa. I zbieramy ity, zbieramy ity. Zbieramy ity, zbieramy ity.
Trzymam za ciebie kciuki.
Dobra.
I tak przegrasz, ale dobra, żeby nie było, że cię ten kolega nie wspiera.
No, to fundacja. Aha, przypominam o fundacji, dzięki, znaczy no, w której zbieramy na mikrofon dla Kipera.
<laughs>
I jeśli ktoś byłby chętny wpłacić,
Ej, ale wiesz, że przecież nawet nie wiedzą, kto to jest.
no wiem, ale nie, jak z nim nagramy, to się dowiedzą i normalnie będzie, wiesz co ci pokazywałem, nie?
No. I... No, mam.
<laughs> No. O, gościu z żelaznym mieczem, dobra, już nie żyje. Mój klon mnie bije. Ty, ej.
Co?
Dednąłem, dobra. Żegnamy się z wami.
Kuźwa. Znowu spadłem. <laughs>
Dobra, żegnamy się z wami. Żegna się Flight Spy
HubCraft.
i widzimy się w następnym odcinku. I jeszcze powiemy o planach na następny odcinek, jakie będą plany. Co będziemy nagrywać.
Nie wiem, nie będziemy obiecywać, bo pewnie znowu mi się coś straszuje, ale miejmy nadzieję, że może na następny odcinek, jak znajdę jakiś serwer, to może sobie zagramy w Vampire.
No to znowu wiem, no. Ale tak mniej więcej, o tak nie obiecuj, tylko tak...
Co o tym?
Dobra. Dobra, będzie. A więc żegnamy się z wami na razka, do następnego odcinka.